Dzisiaj na odcinek taka lutownica na USB-C. Mamy trzy ładowarki, bo ludzie pytali, na jakich mocach to działa, czy pod laptopem będzie działało, czy nie. Dlatego mamy ładowarkę taką najprostszą, 5 V, 2 ampery. I ona raczej sobie nie da rady. To jest za mała moc, żeby nagrzać taki grot. Następna ładowarka jest to ładowarka od Xiaomi, od telefonu. Ona ma 12 V, 1,5 ampera oraz ładowarka od Motorola 50 Pro. Tam jest 20 V i 6,25 ampera. No, także sobie na tych trzech sprawdzimy oraz było pytanie odnośnie powerbanka i na powerbanku będziemy testować. W środku wygląda to tak. Mamy lutownicę, jeden grot w zestawie. Mała, lekka. Instrukcja obsługi w języku chińskim albo jakimś podobnym. I tutaj producent zaleca, żeby była właśnie 65W ładowarka. A i jeszcze taka gąbeczka była z podstawką. Temperatura od 180 do 450 stopni na groty T12, czyli najbardziej uniwersalne groty. Lutownica kupiłem po to, żebyście wy, hobbyści, co sobie tam gdzieś czasem polutować chcecie, a może nawet w terenie, bo i z powerbanka będziemy testować, jak działa. Z takiego Xiaomiego, już Wam pokazuję. No, żebyście mogli sobie gdzieś coś, na przykład jakiś kabelek przylutować gdzieś przy samochodzie, albo, no nie wiem. Ogólnie kupiłem to dla Was, żebyście mogli sobie obejrzeć recenzję. Mi jest tak naprawdę niepotrzebna, chociaż może mi się gdzieś przyda czasem w terenie, bo nie mam nic w teren. Więc kupiłem to i dla siebie, i dla recenzji samej w sobie. Montujemy grot. Jedyna wada tego wszystkiego, że to jest USB-C. I moim zdaniem trzeba mieć miękki kabelek, żeby nie wyłamać tego złącza. Mamy przykręcone. Używamy teraz ładowarki
10-watowej.
Mam taki kabel, przewód USB-CC z adapterkiem. Podłączamy zasilanie. Wykryło, że jest napięcie bardzo małe. No i się nagrzewa. Bardzo wolno. Okropnie wolno. Grot zimny praktycznie.
Dobra, widzę, że nic z tego nie będzie z 5 V, bo jak ja samym dotykiem zabieram temperaturę, no to jest lipa. Czyli z tradycyjnego powerbanka, takiego starego modelu 5V, no dupa, nie ma co. Jedziemy z ładowarką
18W, 12 V, 1,5 A równa się 18 W.
I ona już ma 12 V. Nie wiem dlaczego, ale wykrywa nadal tutaj 5. O jest, przełączyło się na 12. No i zobaczcie, już ta temperaturka szybciej rośnie. A, dobra, tu już jest lepiej. To już wygląda to nawet spoko. Zaraz przejdziemy pod mikroskop. Niech to się nagrzeje. Jakiś zróbmy test cyny, taki na razie prowizoryczny. No to pi, ładnie. Bardzo ładnie. Na takim dużym grocie. No, powiem wam szczerze, zapierdziela. I już daje radę. Dobra, w takim razie przerzucamy się na ładowarkę Motorola. Już 125W. Oczywiście ta lutownica tyle nie pociągnie, ale zobaczymy, jakie będą wyniki. Wiadomo, teraz jest ciepła ta lutownica, ale wykryło 20 V. Od razu jest 350, więc dużo, dużo, dużo szybciej. Na pewno szybciej, bo to... No i teraz to już w ogóle full wypas.
Rozpoczniemy testy od użycia plecionki. Zobaczymy, jak sobie radzi.
Którą Natalia się dobrze czyści kulki?
Zależy od wielkości układu. Na przykład duży układ to...
Malutki. Wezmę sobie trójkę. Nie, dwójkę.
Nie. A jak malutki układ, to nawet i to jest dobre.
Dobra, to weźmiemy półtora.
Półtorej. Ja nie tak ładnie ułożyłam.
Dobra. To ja teraz tak. Uciąć trzeba. Topnik.
Ładowarka 12 V, 1,5 ampera. Uruchamiamy. Trzeba przytrzymać set. Niech się nagrzeje. I walczymy. Czy sobie poradzi? Pewnie. Chociaż czuć ten brak mocy delikatnie, bo plecionka nie ślizga się ładnie. No ale no troszkę przemało mocy. No co się stanie z układem? No na układzie jest dobrze. Na układzie jest dobrze. W razie przylutowania jakiegoś pinu myślę, że też by było dobrze. Tak, o, rozpuszcza. Więc do lutowania małych rzeczy spoko przy 12 V, ale ja bym wolał coś mocniejszego. I dajmy jeszcze tutaj większą moc. Dajmy ładowarkę taką. Momentalnie. I znowu plecionka. Zobaczymy, jak sobie poradzi.
Jest dużo, dużo lepiej. O, mogę spokojnie wyczyścić i nic mi nie przywiera. Bardzo ładnie się ślizga. O, tak powinno być. Idealnie. Czyli jest różnica. Do kabelków wystarczy 12V, ale do jakichś tam większych powierzchni trzeba więcej mocy. Już na tym jest spoko. Zobaczcie, mam taki kondensator przylutowany do przewodziku, do kynaru i normalnie można lutować. Bardzo dobrze się lutuje. Także taka lutownica z odpowiednią mocą, taka jak jest w instrukcji podana, daje radę. Jeszcze wyczyszczę sobie podstawkę BGA tej mocy. Najpierw samym grotem. Nie no, jest sztos. Czyli musi być odpowiednia moc do takich rzeczy, do kabelków nie, ale do takich rzeczy przydałoby się, żeby była ta moc większa. Ale tak to jest w porządku. Bardzo słabej jakości soldermaska jest w tej przelotce. W tym adapterze.
Mhm.
No, i wyczyszczono. Mam również taki sterownik po kimś, który muszę naprawić. Zamontowałem sobie taki grocik malutki do tej lutownicy na USB. Pełna moc, czyli podłączona pod ładowarkę od Motorola. No i muszę pościągać, bo to ktoś robił. Muszę spróbować go naprawić, bo klientowi zależy. Ten układzik od EBS-u. No i jednak nie ma wyjścia. Trzeba, ale tu ktoś porzeźbił, więc ja to ściągam. Zobaczmy, jak pójdzie sobie właśnie za pomocą tej lutownicy. No powiem wam. Super. Bardzo fajnie. Można sobie posprzątać po kimś.
O. Zobaczcie, jak ładnie poszło. Bardzo fajna lutownica, naprawdę. Za takie pieniądze to warto. No i finalnie obiecałem tego powerbanka, więc podłączymy USB-C. Ładowarka wykryła, że jest 9 V, więc tak pomiędzy Xiaomi ładowarką a tą lipną ładowarką 10W. Ale nagrzewa się całkiem spoko. Zobaczcie, jak rośnie temperatura. I myślę, że lutuje się całkiem, całkiem dobrze. Nawet na tym małym grocie. O, normalnie cyna się topi. Więc z powerbanka z 9 V kabelki polutujecie. Także jeśli chcecie lutownicę taką na te 12, koszt zapłaciłem w Polsce 200 zł za tą lutownicę. W Chinach można ją podobno taniej dorwać, wiadomo. Jeżeli używamy jej na 5 V, no to możemy sobie, nie wiem, palca ogrzać jedynie w zimowe wieczory. Na 9 można może kynar przylutować do jakiegoś bardzo małego elementu, który jest malutki i nie zabiera ciepła. No i tak naprawdę normalnie lutuje się dopiero na 20 V i wtedy to już ma siłę, żeby normalnie działać jak taka zwykła lutownica. Wtedy jest tam ponad 60 W na niej i da się wtedy z tego normalnie korzystać. Osobiście polecam. Nie? Fajna. I można zabrać sobie ją gdzieś i pod powerbanka podłączyć. Tylko że ja mam za słabego powerbanka, jak widzieliście 9 V daje, więc nie polutuję na swoim, ale jeżeli powerbank jest w stanie dać powyżej 60 W, no to już można sobie w trasę to gdzieś zabrać i jakieś przewody lutować, na pewno sobie poradzi.